Ja siemano widzowie, ja właśnie chcę nagrać z wami odcinek, mój chyba najnowszy odcinek, może mi się uda go wrzucić i chciałbym wrzucić odcinek z FIFA Mobile. Dzisiaj zagramy sobie jeden meczyk. Tutaj macie mój skład. Możecie powiedzieć, że jest dobry, ale ja myślę, że nie. Dobra, gramy te meczyki i zagram dzisiaj z wami ten ostatni dla mnie meczyk. Jak myślicie, uda mi się wygrać, czy nie uda? Bo ja chyba myślę, że uda. A, i mam pytanie. Będziecie subować? Więcej subów, więcej filmów. Więcej subów, więcej filmów. Więcej łapek, więcej shortsów. A, i na 1000 subów robię dla was specjalny specjal i zrobię coś głupiego. Naprawdę głupiego. Może się to skończyć grubym przypałem, może się to skończyć po prostu głupią rzeczą. A, i wymyślcie, co mam zrobić na te 1000 subów. A ja może wybiorę. Messi, Messi, Messi! Messi, gol! Gol, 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 gol! Ładna brama, nie? Ładna, musicie powiedzieć, że ładna. Dobra, teraz lecimy po kolejne 5. Kurde, weź odbierz mu tą piłkę, odbierz piłkę. Hernandez. Po co wybił? Dobra, widzowie. Jak... Słuchajcie. Ten, kto da łapkę dla niego, teraz strzelę bramę. Tylko teraz dla niego. Kim mam strzelić? Może Messi w sumie. Albo De Jongiem. Dawajcie De Jongiem. To jest De Jong? De Jong. I kurde, sorry. Sorry, widzowie. I teraz podanie do Ronaldinho. Ronaldinho. Pyk, strzeli. Messi, Messi! Kurde, Messi to spieprzył. Teraz ta brama idzie dla tego, co... Dobra, teraz pierwsza brama. Czy, no moja już druga, ale pierwsza brama, którą teraz strzelę, to jest dla niego.
Dobra. Ja już muszę kończyć, drodzy widzowie. Nara.